Mnożenie na złotych perłach. Piotr już wiele ćwiczył dodawania, próbował również odejmowanie na złotych perłach. Dzisiaj będzie ćwiczył mnożenie. Często mnożenie wprowadza się bezpośrednio po dodawaniu, gdyż dziecko samo dochodzi pod koniec mnożenia do wniosku, że jest to to samo co dodawanie, tylko dokładnie takiej samej liczby. Piotrusiu, przynieś mi proszę z banku złoty materiał. Jeden tysiąc, jedną setkę, dwie dziesiątki i trzy jedności. Proszę, zapamiętaj tą liczbę i przynieś mi ją z banku. tysiąc sto dwadzieścia trzy. I rozłóż tutaj. Mhm. Ile mi przyniosłeś?
Jeden tysiąc sto dwadzieścia trzy.
Mhm. To ja poproszę, żebyś teraz przyniósł mi liczbę tysiąc sto dwadzieścia trzy. Mhm. Przyniosłeś mi tysiąc sto dwadzieścia trzy. To ja poproszę Cię, żebyś przyniósł mi teraz, to już ostatni raz, liczbę tysiąc sto dwadzieścia trzy. Dziękuję. Popatrz.
Przyniosłeś mi liczbę tysiąc sto dwadzieścia trzy jeden raz, tysiąc sto dwadzieścia trzy drugi raz i tysiąc sto dwadzieścia trzy trzeci raz. Czyli przyniosłeś mi liczbę tysiąc sto dwadzieścia trzy aż trzy razy. Jeden raz, drugi raz i trzeci raz. Chciałbyś się dowiedzieć, ile wynosi tą wszy-, suma wszystkich pereł, które są na, tutaj na naszym dywaniku?
Tak.
Hmm? To co robimy? Pamiętasz? Nie.
Dodajemy.
Dodajemy. A jak dodajemy?
Ta, także, e, w, e, w, że jedna, a na przykład tysiąc była na swoim miejscu, ale dajemy na drugą.
Czyli je wszystkie łączymy, prawda?
Mhm.
Przelicz proszę.
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Mhm. Przynieś dużą kartę liczbową, żeby podpisać, że jest dziewięć jedności. Ile masz dziesiątek?
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Przynieś taką kartę, żeby podpisać sześć dziesiątek. Hmm? Ile masz setek?
Jeden, jeden, dwa, trzy, trzy.
Poproszę kartę liczbową. A ile masz tysięcy?
Jeden, jeden, dwa, trzy.
Mhm. Przynieś taką kartę, żeby podpisać trzy tysiące. Ty już wiesz, co zrobić z tymi kartami.
Mhm. Zobacz, na początku przyniosłeś tysiąc sto dwadzieścia trzy. Trzy razy. Złączyliśmy to razem, zsumowaliśmy. Wyszła nam liczba trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Wynik mnożenia jest to iloczyn. To jest mnożna, to jest mnożnik. Mnożnik mówi nam, ile razy trzeba utworzyć, przynieść mnożną, tą liczbę. A to jest iloczyn, czyli wynik tego mnożenia. Wynik Twojego mnożenia to trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć. Mnożenie można również wykonywać z przekraczaniem progu dziesiątkowego. Będzie to mnożenie dynamiczne, tak jak przy dodawaniu dziecko musi wymienić perły niższej kategorii na wyższą kategorię, żeby móc wtedy napisać prawidłowo i odczytać swój wynik.